Cześć kochani, a w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie aktualizację z Windowsa X P do Windowsa Vista, czyli dzisiejszą współczesną aktualizację z Windowsa dziesięć do Windowsa jedenaście. Jesteście ciekawi? To zapraszam. Dobra kochani, oczywiście tak bardzo żartobliwie porównałem dzisiejszą aktualizację dziesiątki do jedenastki, ale jak dobrze wiecie, no jedenastka nie cieszy się zbyt dużym powodzeniem i stąd troszeczkę ma wspólnego z Vistą, aczkolwiek no jednak jest to trochę <laughs> bardziej dopracowany system i bardziej stabilny. Ale okej, bez zbędnego przedłużania kochani, dzisiaj właśnie będziemy sobie naszego X P K klasycznego aktualizować do Visty, czego jeszcze na kanale nie robiliśmy ani razu, ani razu nie mieliśmy do czynienia z systemem Windowsem Vistą. I dzisiaj będziemy mieli właśnie, wykonamy sobie w tym momencie szybciutką aktualizację. Oczywiście, żeby uniknąć wszystkich błędów i blue screenów, polecam Wam zawsze pliki instalacyjne na wirtualce, jeżeli to oczywiście robicie, przenieść sobie lokalnie na pulpit i z pulpitu odpalić setup. Właśnie tak. I chyba pierwszy raz będziemy tak naprawdę w historii, kochani, istnienia mojego kanału instalować Vistę, bo tak naprawdę zaczęło się to od instalowania siódemki, a z Vistą nie mieliśmy do czynienia ani razu. Więc zobaczymy, czy ten system będzie rzeczywiście chodzić tak źle, jak chodzi w praktyce, z którym miałem nieraz do czynienia i trochę historii też z nim się wiąże, ale już nie tak dużo, ponieważ no, na kompie miałem. A kolega taty pamiętam, że przyniósł płytkę instalacyjną, no i to chodziło tak źle, że się trzeba było cofnąć do X P K. I to taka cała historia z tego systemu z mojego domu. A ja oczywiście kodzik instalacyjny, kocham mieć drugi monitor. Próbujemy kluczyk instalacyjny do Ultimate'a. Raczej powinien sobie przejść na spokojnie. No i oczywiście przeszedł. Akceptujemy, jeszcze mamy serwis paczka dwójkę, fajnie jak na siódemce, home premium moje, co mam jeszcze na płytce trzydziestodwubitowej, niestandardowo zaawansowane. To jest nasz dysk C, wolnego miejsca mamy kupę. Klikamy dalej. Wiesz, wybrana partycja może zawierać pliki instalacji systemu Windows. Jeśli tak, to te pliki i foldery zostaną przeniesione do folderu o nazwie windows kropka old. O, czyli widzicie, od ilu lat już to tutaj występuje, aż od Visty. Ten windows kropka old słynny. Okej, nie ma problemu. No, <laughs> tak to kochani wygląda. Pierwszy raz stawiamy system, który porównywalnie e, cieszy się podobną renomą do dzisiejszego Windowsa jedenaście.
Ech, najśmieszniejsze, jeżeli ten system jeszcze okaże się w jakiś sposób lepszy od jedenastki. Nie, no dobra, to już przesadziłem i to na pełnej linii. Uznajcie to za ironię. Dobra, oczywiście nie robimy rozruchu z C D, bo pliki nam się przekopiowały. I co, wybieramy instalator systemu Windows, automatu nam się to odpala. Zainstalowanie systemu Windows. O, bardzo ciekawie. Powiem wam, że ten interfejs Visty jest całkiem ładny. Tylko niestety czegoś tutaj zabrakło i to coś zaważyło tak naprawdę o tym być albo nie być w Microsoftie. Hmm. Oczywiście nie bootujemy sobie z płyty, ponieważ ten etap już przeszedł. O! I tak wygląda nasze boot menu. Mamy opcję oczywiście rollbacku, czyli cofnięcia się do X P K. Trzecia opcja ciekawa, którą chyba widzimy pierwszy raz na oczy. Czekaj, system Windows konfiguruje komputer. Interfejs jak z check disku, C H K deska. O, i kończenie instalacji. Wygląda to, kochani, troszeczkę inaczej na siódemce. Teraz rozdzielczość dostosowuję naszej karty graficznej wirtualnej. Ostatni etap kończenia instalacji zresztą widać najlepiej po zielonym pasku progresu, który jest na dole. Ups, i kolejny restart. Już mamy kursor z siódemki, a raczej z Visty. To wam pewnie będzie bardziej znany z siódemki. No dziś postaramy się troszeczkę <laughs> bardziej na wesoło to zrobić, bo w sumie czasy Visty to też fajne czasy były i to w sumie nawet jeszcze fajniejsze na swój sposób, w których no też istniałem już. Polski, Polska, Polski, copyright dwa tysiące sześć Microsoft Corporation, wszelkie prawa zastrzeżone. Jeju, chyba pierwsza raz konfiguruję Windowsa Vista. Pisz nazwę. I teraz dobrze widzimy, że siódemka jest poprawioną Vistą. Jacek, mm, a wiecie co? Dobra. Dalej. Ups. Jacek P C. O, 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 o. Fajne tapety, powiem wam.
Ja już gdzieś widziałem? Nie. Tapety z Visty? Chyba widzę pierwszy raz na oczy. Tą tapetę widziałem gdzieś na Windows Mobile, chyba sześć kropka pięć, z tego co pamiętam, na starym Samsungu Omni dwa H D? Chyba jakoś tak. Tą tapetę albo podobną tapetę do tej widziałem na ekranie blokady. Ale dobra. Mm, Okej, wybierzemy sobie standardową wistową. Tak, użyj ustawień zalecanych jeszcze z Sarajewo, Skopje, Zagrzeb. Dalej. Godzina jest pierwsza trzynaście, zmiana strefy czasowej. Pierwszy raz widzę to to. <laughs> Ten interfejs. Rozpocznij. Tak jak system Windows sprawdza wydajność komputera. Uuu. Więcej satysfakcji z pracy na komputerze. Czas jest cenny. Przyjazny. Łatwy. Czas jest cenny. Krok. Przyjazny i łatwy w obsłudze system pomoże szybciej wykonywać zadania. Ojeju. Czy pomiędzy kom a putera powinna być taka spacja? Uwiecznij wspomnienia. Łatwiejsze w obsłudze narzędzie do pobierania, edytowania i tworzenia fotografii w systemie Windows Vista. Tak. Teraz mamy przedsmaczek tego, co nas tutaj czeka. Łączenie i granie to świetna zabawa. Też tak myślę. Szachy multiplayer. Hmm. Najlepszej trójwymiarowej grafiki. Właśnie ta trójwymiarowa grafika tutaj mm, została tak zoptymalizowana, jak no, zresztą zaraz będzie nas czekać. Szybkie i skuteczne wyszukiwanie. System Windows Vista pozwala na szybkie, szybko znaleźć programy użytkowe i tak dalej. Nie doczytałem do końca, więc nie będę was kłamać. Zwiększone bezpieczeństwo komputera i znów to kom, spacja komputera. Tak za duża przerwa jest zrobiona. Więcej satysfakcji z pracy na kom, kom. I znowu kom. O matko, Vista nas przywitała. Trwa przygotowywanie pulpitu. Ja się czuję, jakbym, nie wiem, siódemkę starter teraz skonfigurował. A to jest Vista. Wow. Nie no, piękny jest ten interfejs, fajne są te widgety, to na dzień dobry, tylko właśnie przez to, że tego jest za dużo i optymalizacja tego jest taka, jaka jest, no, mm, tak ten system wygląda. No i powiem wam, że w porównaniu do siódemki fajne jest to, że ma osobno wydzielony klawisz zablokuj, osobno wydzielony klawisz zamykania komputera. Fajnie to wygląda tak w porównaniu do siódemki.
Chociaż tutaj trochę powielenie zablokuj, ale z drugiej strony tak... Czy często blokujecie lapka? O, to jest pytanie, także tutaj, tutaj już można byłoby się kłócić, można byłoby się sprzeczać, czy zamiast tego nie lepiej było dać tu uruchom ponownie, ale dobra. Kalkulator mamy, uuu, mamy wysoką wydajność. Tu już Windows Vista, to już, tu już jest ciekawie, tak? Kontynuuj konfigurowanie obszaru spotkań w systemie Windows. Co to jest obszar spotkań? Kontynuuj. Nie wiem, czy kiedykolwiek to widzieliście. Konfigurowanie technologii osoby w pobliżu. Uuu, tu już są innowacje. Zarejestruj mnie automatycznie przy uruchomieniu systemu Windows. Pozwala na zaproszenia od wszyscy. Tak, okej. Dobra. No, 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 no. To już jest takie, takie jakby obszar spotkań w systemie Windows. To już jest taka produktywność rzeczy firmowe bardziej. Tym się nie będziemy dzisiaj zajmować, bo nie mamy za bardzo drugiego komputera teraz do skonfigurowania w sieci, nawet z Vistą, żeby to działało. Ale no, te ikony są mniej intuicyjne niż w siódemce i to o wiele mniej. Ale no, ma ten system swój urok, trzeba przyznać. Że mimo tego, że nie jest to siódemka, że jest to Vista, to no tak poruszając się tutaj, mamy nawet wydzielone menu dla kontrolerów gier, chociaż bardziej mi przypomina to X P kowe. Tak, ktoś tutaj nieźle zaszalał. Urządzenia i drukarki, wydzielone drukarki. Hmm. Ciekawie to wygląda to wszystko. Powiem wam, że tak bliżej z Vistą spotkałem się chyba u mnie w gimnazjum, kiedy sobie dosłownie w, na kompie w czytelni grałem w Minecrafta. Ja pamiętam, jak to chodziło na tej Viście. Wolałbym tego nawet nie pamiętać, szczerze wam powiem. Nie wiadomo, czemu mamy brak połączenia z siecią, kiedy mamy włączoną kartę sieciową. Ja może wyłączyłem w tym, ale to zaraz sprawdzę, ale okej. I co tu można o tym systemie powie-, powiedzieć? Mamy wygląd klasyczny naszego panelu sterowania. Już powiem wam, że do klasycznego z X P K to to odbiega i to bardzo. Windows Slideshow? Skrzynka odbiorcza Windows Mail, Windows Media Player. <laughs> Powiem wam, że jak ja bym przechodził z X P K tak nagle do Visty, to sam bym się zastanawiał, co, gdzie i kiedy i jak się znajduje. Ten system jest mniej intuicyjny niż siódemka, bo sami widzicie, że już przeglądając zakładki, no już pojawia się pewne myślenie, gdzie co jest. A w siódemce to już tak od razu. Ten panel sterowania, nawet jakbym teraz odpalił na dziesiątce, wiem wszystko, gdzie co jest i tak dalej. Chociaż No, personalizacja, jak to wygląda? Tak to wygląda. Kolor i wygląd. A, no tak, to już wygląda jak w X P ku. Standardowy Windows, standardowy Windows, klasyczny Windows, a standardowy, czym to się różni, to jest czcionka bardziej e, bold, a tu jest mniej bold. Tym się to różni. Jest jakby większa. Wiele o dużym kontraście, czy... Aha, czyli mamy do dyspozycji podstawowy Windows Vista, czyli taki jak mamy teraz, oraz standardowy Windows. Stylu z Windowsa X P no niestety nie mamy. Także tak to, kochani, wygląda. Oczywiście mamy wybór efektów, Clear Type'a, mamy tą technologię właśnie, która nam, która jest nam e, dodawana w systemie właśnie Windows X P Black Edition. Co ciekawe. Wyłączyłem Clear Type'a i powiem wam, że bez Clear Type'a te czcionki o wiele lepiej wyglądają. Stosuj rozmiar czcionki D P I. O, i właśnie nowość mamy za parę. Kontrola konta użytkownika pomaga zablokować wprowadzanie. Tu już, kochani, nie mamy możliwości zmiany kontroli konta użytkownika jako podlinkowanego. Ustawienia zabezpieczeń internetowe, kontrola konta użytkownika. Jak wyłączyć kontrolę konta użytkownika? Nie da się, nie da się kliknąć, po prostu włączone i wyłączyć. To, to, to jest komedia. Jak wygląda Windows Defender? O matko, mamy Windowsa Defendera tutaj. Narzędzia, opcje. Oprogramowanie, skanuj zawartość. Ciekawie to wygląda. Tak wygląda nasz program antywirusowy wbudowany w system. W końcu. W X P ku musieliśmy się o to sami martwić, chociaż znając życie i tak tutaj trzeba byłoby postawić sobie to co najmniej nota trzydzieści dwa jakiegoś dziewiątkę czy coś. By się przydało. I tak. Temu Defenderowi i tak nie wolno ufać. Tak samo jak Defenderowi dzisiaj na dziesiątce. Ech. Tak, kochani, właśnie wygląda nasz program antywirusowy, tak wygląda skanowanie, interfejs z X P K. Naprawdę ciężko było zrobić ten pasek zielony, który nam sprawdzał wydajność komputera, żeby tutaj był. Ojeju. To jest, kochani, ciekawe. Naprawdę. Akurat, kochani, patrząc na ten system, no jego aż tak nie jest szkoda, bo mając do czynienia z taką Vistą, możemy mieć bardzo ładny punkt odniesienia z tym, które systemy naprawdę były dobre, były funkcjonalne i działały jak należy i z których się przyjemnie korzystało, a takie, które były toporne, trzeba było czegoś szukać dziesięć razy, tak jak ja tutaj, żeby coś znaleźć i nie było to wszystko takie oczywiste. Jeszcze opcja komputer przenośny.
Od, osobno, gdzie mamy synka, korzystanie z komputera typu tablet i centrum mobilności w systemie Windows. A to to, kochani, jest taka ciekawostka aż do dzisiaj. W dziesiątce zaszyte. Taka ciekawostka, no. Linia telefoniczna, wow. I te ikony, kochani, też są wam znajome raczej. Tak to wygląda. Właśnie ten system. Co wam tu pokażę ciekawego z gier? Purple Place, o matko. Zobaczmy, jaką to będzie. A, okej. Okay. Dodatek do wirtualki trzeba będzie zainstalować, ale bez tego dodatku zobaczymy, jak to będzie działać. Tutaj też. Mm, ta płynność jest taka, jakby była, jakby mogła być, ale jej nie ma. Sami widzicie, jak to laguje. Kończymy już w Purple Place, bo widzicie, jak to chodzi. Inkball. To jest jakiś budżetowy saper? Aha. To jest tworzenie takie coś. Okej, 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 okej. Żeby się, żeby to, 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 to tam wleciało. Rysujemy linię i nasza kulka musi po prostu niebieska wpaść do niebieskiego otworu, a żółta do żółtego i tak to wygląda. Okej, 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 okej. I to, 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 to i voila, udało się, wygraliśmy. Super, jeszcze dobrze, że chociaż taka grafika dość płynnie chodzi, chociaż te kulki nawet lagują w tak prostej grafice. Naprawdę, optymalizacja tego systemu, chcąc czy nie chcąc, daje się we znaki. O ja. Tak, i oczywiście niebieska kulka wpada do otworu w złym kolorze. Jeju, jeszcze mamy ten dźwięk powiadamiający nas o tym. Super po prostu. Mahjonga nie będziemy stawiać. Mm. A saper jak wygląda? Przyspieszenie jeszcze do sapera. Aha, ten, dobra. Zakończ, dobra. Tak, kochani, wygląda Windows Vista właśnie. Wydajnością to to nie grzeszy. Funkcjonalnością tym bardziej. A intuicyjnością to już w ogóle jeszcze pokaż pulpit tutaj zamiast osobno wydzielić sobie fragment tutaj. Kalendarz wygląda w taki sposób. Połączenia z siecią nie mamy. Zobaczymy, czy mamy ten interfejs Windows Tab.
E, nie, tutaj, kochani, jeszcze tego nie mamy. Tutaj, jak widzicie, przy, za pomocą klawiszu Windows plus Tab jedynie na panelu Start sobie przełączamy między tymi rzeczami, które chcemy wykonać, między naszymi zadaniami na pasku Start, a tak to nie możemy więcej nic tutaj zdziałać z tych rzeczy. Pokażę Wam Internet Explorer. Ciekawe, czy jest ósemka tutaj. Informacja. Siódemka, tak jak myślałem. Myślałem, że ósemka, ale jest tu siódemka, bo to jest Vista, nie siódemka. Pytanie, czemu nie ma internetu? Oczywiście nie ma sterowników od startu, więc spróbujemy zainstalować z tego, co jest. Próbujmy. Intel Pro tysiąc T. Bingo! Brawo my! O! Tadam! Można? Można. Czytajcie, kochani, dokładne opisy urządzeń z VirtualBoxa, jakie macie. Z tym systemem nie miałem dużo do czynienia, ale z tą przeglądarką, z tą wersją, z siódemką miałem bardzo wiele do czynienia. Te certyfikaty są tak outdated, że już nawet takie proste rzeczy po prostu nie zadziałają. Da się na tą stronkę na Google, nas nie przepuści, ale tutaj znasz już pasek informacji? Oczywiście, że znam go na pamięć. O! Ta strona nic, nic się nie zmieniła. Chcemy sobie zagrać w Mario, ale nie. Trafiamy na C D G, gdzie gry dla dzieci plus siedem, plus sześć są łączone z grami plus piętnaście, plus szesnaście, a nawet plus osiemnaście. Tak. To jest po prostu idealne streszczenie mojego całego dzieciństwa. Co, czego ja tu nie wpisywałem, naprawdę. Spróbujmy Mario, search. Też zagrać sobie w normalny Mario, a tutaj... Fajnie, że ta strona w ogóle jeszcze działa, mimo tego, że Flasha już nie ma. Oczywiście w Chromie normalnie działa, a tutaj działa tak jak działa. Jeszcze normalne logo Twittera, ja nie mogę, jakie piękne to to jest. Nie tak jak dzisiaj to wygląda, naprawdę. Chciałem wejść na tego normalnego Twittera, poscrollować trochę te stare treści z... Ojej, na tej stronie czas, czas się można powiedzieć zatrzymał. Hm, coś pięknego. Zobaczcie, odświeżyłem certyfikat i jakimś cudem udało mi się przejść na Google. Super. Znaczy, żeby bingo, Firefoxik sto trzydzieści pięć? Chyba tak. Albo i nie. Okej, jeszcze starsza wersja Firefoxa. Aha, okaże się, że ta wersja też nie ma certyfikatów. Ale lepiej chodzi od tego. Dobra. Dzisiaj wam zapewniam taką nostalgię, że Firefox jest tylko rok starszy od tego systemu, na którym chodzi. dwa tysiące piąty rok, ja wiem, jak Jobs wtedy jeszcze żył. Dobra, zróbmy małą aktualizację do dziesiątki. Mamy dot com.
O, i to już C D G działa bez problemu, to nawet wczytuje się. I choćbyśmy chcieli, no stówki już tutaj nie zainstalujemy <laughs> na Viście. O, te wtyczki nas dobiją. Oczywiście już wsparcia nie ma, więc tak. Próbuję z Operą. Otwórz. Tej przeglądarką z firmą, która słynie z e, chyba najmniej zaufanych przeglądarek ze wszystkich. No może nie ze wszystkich, ale z tych ogólnie używanych jak Firefox, Chrome. To Opera jest najmniej zaufana. Hmm. Odblokuj. Uruchom jako administrator. Zezwalaj. Bingo. W końcu odpalił. Dziękujemy za wybranie Opery. Mamy Operę, super. Oczywiście certyfikaty też mają problem. Kontynuuj mimo wszystko, ale przechodzi. Spróbujemy zagrać w Mario, jeśli Flasha obsługuje. Yeah. Z zainstalowaniem Flasha. A, starsze przeglądarki wszystkie Flasha wymagały. Łącznie z Operą, więc cóż. Mech. Oczywiście Firefox. To samo o Internecie Explorer, już wolę nawet nie wspominać. Dobra. Tutaj jeszcze nie byliśmy i możemy zajrzeć na koniec. Wyświetl szczegóły komputera. Stare pliki i ustawienia, co to jest? Stary komputer, nowy komputer. Przeznaczenie do transmitowania plików, czyli sami programy, taki smart switch, można powiedzieć, klasyczny. Black Edition też za dużo nie było. Co nowego w systemie Windows Vista? Chyba to nas powinno najbardziej interesować. Gorzej, że to jest wszystko opisane tekstowo, na pewno nikt nie chce tego czytać. Żadnych screenów, żadnych nic, samo czytanie. Hmm. Ale tak to wygląda, kochani, Windows Vista. Nie dziwicie się chyba teraz po dzisiejszym odcinku, dlaczego ten system tak skończył, a nie inaczej. W sumie to jest system, który miałby potencjał, ale taki tylko i wyłącznie co najwyżej designowy, jak na tamte czasy. Jak ówczesny Black Edition. Chyba już lepiej działał niż toto. Więc no w sumie teraz się nie dziwię, czemu powstało w ogóle coś takiego jak X P Black Edition, żeby była alternatywa Visty, żeby jakkolwiek dało się tego normalnie używać. Na Pentiumie trzy na przykład takim, gdzie X P śmigała, to, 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 to by się ledwo toczyła taka Vista. Jakimś Radeonem co najwyżej, żeby to jakkolwiek działało. Dobra, kochani. Eee, cóż, <laughs> mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał. Bo w sumie nie wiem, co wam tu jeszcze pokazać. Gadżety chyba znamy na pamięć. Oczywiście nie mamy w menu gadżety tak jak na początku. Tylko tutaj mamy plusik. I gadżetki mamy takie jak widać. <clears throat> Wyglądają troszeczkę inaczej. Mamy akcję na przykład. Oczywiście usługa jest niedostępna. Pogodę mamy. Oczywiście usługa także jest niedostępna.
Ponieważ pamiętam jeszcze, kiedy była dostępna, ale cóż. I miernik C P U oraz zużycie pamięci RAM. Tak to w skrócie wygląda. dwa tysiące szósty Microsoft Corporation, no nic dziwnego, że niedostępna. To WinVer na wiście, bo nigdy tu nie zaglądałem. I tak to wygląda. Dobra, kochani, trzecia dwadzieścia pięć, ja już się zwijam do spania. Ja wam też życzę słodkich snów, jak mnie akurat oglądacie przed snem. A tymczasem, kochani, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał z testowania przeglądarek na Windowsie Viście. Oczywiście kosz możemy opróżnić. Moim zdaniem bardzo zły zabieg, że opróżnij kosz jest jako drugie, eksploruj powinno być pod spodem, a opróżnij powinno być jako druga opcja. Dobra, kochani, do zobaczenia do kolejnego odcinka. Życzę wam spokojnej soboty, niedzieli, zależy kiedy mnie oglądacie, spokojnego weekendu. A na dzień dzisiejszy trzymajcie się, cześć!